Dobra, włączone.
Stróżówka starej mleczarni.
No, jakieś lampki, chyba stare, śruba, jakaś przyprawa jest nawet skrzynka. I witajcie w ogóle widzowie w tym odcinku z Urbexa. Jakaś iść. Jakiś klucz. O ja cię! Jen! Jakaś bułka nie... No.
Czyli ktoś się tu stołował.
No. Jakieś półki. Woda pusta. Nie wiem, co to jest, jakieś tu ubrania. Zawka. Kabel zwisający i taki lampa na górze. Weź tata, zobacz, pokaz na kamerze. Za
Widać.
kamera taka ze sklepu, jak takie jak w sklepowych. To jakieś na klucze, są dwa klucze, tu widać. Jeden właśnie tu jest, koło skrzynki. I tutaj w szafce drugi. I tutaj na górze. Kantarowa skrzynka jaka, karton. No była taka budka. Taka. Trochę mnie, no ta stróżówka, trochę mnie bolało to, że spadło błoto, ale jest przestało.
Taka stróżówka. Zdarza się. Idziemy tutaj czy dalej?
Dobra, włącz nagrywanie.
Chodź, chodź szybko, szybko. Żeby nas nie widzieli.
No. Włącz nagrywanie.